Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. E, dla wszystkich tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, ja mam na imię Sylwia, mam czterdzieści siedem lat. Od jakiegoś czasu e, tworzę filmy na YouTubie, jestem też obecna na Instagramie, konto Makeup After forty. Zapraszam na stories, jeżeli chcesz poznać mnie bardziej prywatnie, tam jestem na stories codziennie. A dzisiaj odcinek e, z podkładem liftingującym. Słuchajcie, jestem sama naprawdę bardzo ciekawa tego odcinka. Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie test tego produktu, e, tego kosmetyku, dlatego że to jest kosmetyk liftingujący za trzydzieści trzy złote. Od trzydziestu trzech złotych można go dostać e, w internecie. Przygotowując się do tego odcinka, obejrzałam kilka przestrasznych filmów, gdzie jest wyjaśnione i pokazane, jak tak naprawdę robi się lifting twarzy, taki chirurgiczny, tak? No bo tak naprawdę skąd się wzięły te wszystkie kosmetyki liftingujące? Kosmetyki liftingujące się wzięły stąd, że jakby firmy kosmetyczne mm, kapnęły się, że można na tym zbić niezły pieniążek, bo taka jest prawda, że każda kobieta, zanim trafi na stół do chirurga plastycznego, no to spróbuje najpierw takich, wiecie, zabiegów, kremów, podkładów, które będą liftingowa-, liftingowały twarz, które będą jak w jakikolwiek sposób pod, jakby pomagały, tak, w podniesieniu w owalu, w wygładzeniu zmarszczek i tak dalej. No, powiem Wam, że jak oglądałam te filmy, to mm, z chirurgicznego liftingu, no to i <laughs> byłam przerażona. Powiem Wam, że nie wiem, czy bym się zdecydowała na taką operację. Zabieg polega na tym, operacja polega na tym, że po prostu naciąga się skórę do góry w kierunku górno-tylnym, wycina się nadmiar tej skóry, naciąga się też mięśnie, przez to, przez co po prostu jest efekt takiej gładkiej skóry, no, zmarszczki, które były, znikają, no i są takie liftingi, jakby mini liftingi i jest też taki pełny lifting, gdzie twarz liftinguje się razem z szyją, czyli po prostu później kobieta ma piękną twarz i piękną szyję. Uff, no, później jakby efekty są spektakularne, ale sama ta operacja, no to jest operacja i jednak niesie za sobą e, ryzyko wielu powikłań, więc generalnie, no, ja w tym momencie, jakby mi ktoś zaproponował taki lifting, powiedziałabym absolutnie nie. Natomiast jeżeli są zabiegi, kremy e, czy podkłady, które mm, jakby działają liftingująco, czyli napinająco na buzię, czyli podnoszą owal, redukują zmarszczki, no to ja jestem jak najbardziej na tak. Tylko zastanawiam się, czy podkład za trzydzieści trzy złote jest w stanie mnie zadowolić i spełnić No, takie obietnice producenta. A producent obiecuje, że jest to podkład liftingujący, regenerujący. Co tutaj jeszcze jest napisane? Pozostawia gładką skórę, odpowiednio nawilżoną, nie podkreśla zmarszczek ani przesuszeń skóry. Dodatkowo zawiera filtr S P F piętnaście i jest wegański. I jeszcze wyczytałam, że jeśli chodzi o krycie, to można to krycie budować. I ostatnia rzecz, ma być to podkład długotrwały. Hmm. No dobra, powiem tak, jestem bardzo ciekawa, jak mi ten test wyjdzie. Podkład jest dostępny w czterech kolorach. Ja tutaj mam zero cztery Golden Beige, dlatego że jestem opalona, więc wzięłam sobie no chyba najciemniejszy. Zobaczymy, czy nie będzie za ciemny, czy nie trzeba go będzie troszkę rozjaśnić. No dobra, myślę, że co? Przybliżam się do Was i nakładamy podkład. Nakładamy. I zobaczymy też, zrobimy test trwałości. No, jaram się, jaram się naprawdę, przybliżam się i jedziemy. Zanim zaczniemy, jeszcze przybliżę Wam produkt. Tak wygląda butelka, jest plastikowe opakowanie, atomizerek, proszę bardzo. I teraz tak, ja sobie wezmę, wycisnę dwie pompeczki. To jest nowy produkt, więc musimy chwilkę poczekać. Dwie pompeczki na tutaj, no, a to o, dwie pompeczki. I najpierw sprawdzę, czy on nie jest jakiś mocno ciemny. Zobaczymy, czy on jest kolorem dobry dla mnie. Wiecie co? Wydaje się, że kolor jest ok. Dobra, to będziemy go nakładać, słuchajcie. Yy, może być też tak troszeczkę, że on zoksyduje, ale okej. Nałożymy go. Biorę go na gąbeczkę. To jest bardzo ładny kolor, taki żółciutki. Tak, i on będzie idealny, idealny do mojej opalenizny.
Ain't worried about what's the wave, only worry.
No, jeszcze muszę dopompować dwie pompki. Mhm. Pozostawia na twarzy takie naturalne rozświetlenie. Na ustach widać, zobaczcie, że kryje, prawda?
Jak byłby odrobinę jaśniejszy, też by się nic nie stało. Ale myślę sobie, że i tu jest ok. Powiem Wam, że jak na trzydzieści cztery złote, to ten podkład bardzo ładnie wygląda na twarzy. Pięknie się daje budować. Zostawia coś, co ja lubię na twarzy, taki, wiecie, glow. I teraz, teraz jestem ciekawa, czy on mi się nie spoci. Bo wiecie, czasami jest tak, że podkład nawilżający na mm, jakby test pierwszego wrażenia jest przepiękny, a po godzinie, słuchajcie, płynie Ci z twarzy. Wiecie, po prostu skóra się poci pod spodem, no i podkład nie daje rady, płynie. Mam tutaj akurat wyjęty um, takie trio od Too Faced. To jest taki puderek Soft Focus i um, rozświetlacze. Ja sobie go przypudruję w takich, wiecie, strategicznych miejscach, leciutko. I podtrzymam na twarzy, zrobię makijaż poza kamerą i podtrzymam na twarzy przez kilka godzin i zobaczymy, jak on przez te kilka godzin będzie się sprawował. Czy on mi nie zjedzie z twarzy, czy on mi się nie wyświeci. Zobaczymy. Słuchajcie, jestem na pierwsze wrażenie zrobił bardzo dobre. Ja się zaraz przybliżę, żebyście zobaczyły, jak to ładnie wygląda na twarzy. No na trzydzieści trzy złote to wow! Ja nie wiem, czy to jest taki efekt liftingujący, natomiast y, czuję się, y, jakbym nie miała podkładu, mając podkład. To krycie jest naprawdę spoko. Ja sobie zrobiłam kilka warstw tego, patrzyłam, czy się nie waży po dokładaniu i tak dalej. Wygląda bardzo ładnie twarz, no naprawdę ładnie wygląda. Jak na pierwsze wrażenie to jest za mocno dobrze, nadzwyczaj dobrze. Nie spodziewałam się tego. Myślałam, że to będzie jakaś totalna klapa, a tutaj kurczę taki zaskok. A najgorsze jest to, że ja mam go już od półtora miesiąca, dopiero teraz wzięłam do testów, no. No dobra, zbliżam się, jedziemy. Jestem bliżej. Możecie zobaczyć. Tutaj trochę zerkam w podgląd. Możecie zobaczyć, jak wygląda moja buzia, jak wygląda struktura skóry. Tu już jestem ekstremalnie blisko. Dobry wieczór Państwu. E, witam się z Wami ponownie po pięciu godzinach i niecałych dziesięciu minutach. Więc pięć godzin mam ten podkład na twarzy, ogólnie cały makijaż. E, w tej chwili jeszcze tylko poprawiłam usta jakieś dziesięć minut temu, bo wychodziłam. No i powiem Wam, że to, co widzę na mojej buzi, to jest naprawdę genialnie dobre. Genialnie dobre. Genialnie, genialnie dobre. Za trzydzieści trzy złote.
No wow! Naprawdę wow! Słuchajcie, odrobinę się starło z nosa, odrobinę, ale muszę Wam powiedzieć, że ja mam mega spieczony, opalony nos, więc generalnie sam fakt, że ten podkład przykrył nos i z niego nie zjeżdżał, to już jest na plus. Odrobinę rzeczywiście jakby wytarł się. Nie no, słuchajcie, ja się do Was po prostu zbliżę, żebyście sami zobaczyli, jak to wygląda z bliska. Proszę bardzo, patrzymy, oglądamy, podziwiamy. Słuchajcie, naprawdę odrobinę zszedł z nosa, a na policzkach, na czole po prostu trzyma się rewelacyjnie. No i trzydzieści trzy złote. Wow! Ja muszę Wam powiedzieć, że ja nie miałam jeszcze żadnego primera, żadnego przedłużacza, żadnej bazy pod tym podkładem. On po prostu poszedł na czystą buzię po pielęgnacji, wygląda genialnie, więc jeżeli... Zastanawiałabym się tylko, czy byłby dobry dla takiej mocno tłustej cery, dlatego że jednak mimo wszystko jest to taki podkład bardziej nawilżający, tak? Podkreślający naturalny glow skóry, więc zastanawiałabym się, jak ktoś ma mocno tłustą cerę, czy aby na pewno. Natomiast jeśli masz mieszaną cerę, jeśli masz cerę taką normalną, czy lekko suchą, jak najbardziej, no, polecam wypróbować, bo warty grzechu, warty tych trzydziestu trzech złotych, jak... Nie będę się wyrażać. <laughs> Więc generalnie polecanko. Widzimy się w kolejnym filmiku. Życzę Wam miłego wieczoru. Trzymajcie się.